Dział drugi. Wyznanie wiary chrześcijańskiej. Symbole wiary. Kto mówi wierzę, mówi przyjmuje to, w co my wierzymy. Komunia w wierze potrzebuje wspólnego języka wiary, normatywnego dla wszystkich i jednoczącego w tym samym wyznaniu wiary. Od początku Kościół apostolski wyrażał i przekazywał swoją wiarę w krótkich i normatywnych dla wszystkich formułach. Ale już dość wcześnie Kościół chciał także zebrać to, co istotne dla jego wiary, w organicznych i uporządkowanych streszczeniach, przeznaczonych przede wszystkim dla kandydatów do chrztu. Ta synteza wiary nie została ułożona według ludzkich opinii. Wybrane z całego Pisma Świętego najważniejsze elementy podają w całości jedną naukę wiary. Jak ziarno gorczycy zawiera w maleńkim nasionku wiele gałęzi, tak samo streszczenie wiary zamyka w kilku słowach całe poznanie prawdziwej pobożności zawartej w Starym i Nowym Testamencie. Te syntezy wiary nazywają się wyznaniami wiary, ponieważ streszczają wiarę wyznawaną przez chrześcijanina. Nazywają się również credo, ponieważ zazwyczaj zaczynają się od słowa wierzę. Nazywają się także symbolami wiary. Greckie słowo symbolon oznaczało połowę przełamanego przedmiotu, na przykład pieczęci, którą przedstawiano jako znak rozpoznawczy. Przełamane części składano ze sobą, by sprawdzić tożsamość tego, kto przyniósł drugą połowę. Symbol wiary jest więc znakiem rozpoznawczym oraz znakiem jedności między wierzącymi. Symbolon oznacza także zbiór, kolekcję lub streszczenie. Symbol wiary jest zbiorem podstawowych prawd wiary, dlatego służy jako pierwszy i podstawowy punkt odniesienia dla katechezy. Pierwsze wyznanie wiary składa się przy chrzcie. Symbol wiary jest najpierw symbolem chrzcielnym, ponieważ chrzest jest udzielany w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Prawdy wiary wyznawane podczas chrztu są ułożone według ich odniesienia do osób Trójcy Świętej. Symbol jest więc podzielony na trzy części. Pierwsza jest poświęcona pierwszej osobie boskiej i przedziwnemu dziełu stworzenia. Następna drugiej osobie boskiej i tajemnicy odkupienia ludzi. Trzecia zaś trzeciej osobie boskiej, będącej źródłem i zasadą naszego uświęcenia. Te trzy części są trzema rozdziałami naszej pieczęci chrzcielnej.
Symbol podzielony jest na trzy części w ten sposób, aby zamykał się różnymi i najwłaściwszymi określeniami. Zgodnie z porównaniem często używanym przez ojców Kościoła, nazywamy je artykułami. Faktycznie, jak w naszych członkach są różne stawy, które je wyodrębniają i dzielą, tak również słusznie i poprawnie w credo nazwano artykułami te prawdy, w które szczególnie i w sposób odrębny mamy wierzyć. Według starożytnej tradycji, o której świadczy już święty Ambroży, wymienia się zazwyczaj dwanaście artykułów wyznania wiary, symbolizujących poprzez liczbę apostołów całość wiary apostolskiej. Dzisiaj krótko dwie rzeczy, bo nad poszczególnymi elementami artykułów wiary będziemy myśleć przez najbliższe tygodnie. Pierwsza rzecz jest taka, czy zwróciliście uwagę, że tytuł tego działu to jest Wyznanie wiary chrześcijańskiej. Nie katolickiej, tylko chrześcijańskiej. Czytamy katechizm Kościoła katolickiego i teraz rozpoznajemy wyznanie wiary chrześcijańskiej, dlatego że jesteśmy braćmi. Między nami a innymi wyznaniami chrześcijańskimi są co prawda różnice w wyznaniu wiary, ale co do zasady wierzymy w tego samego Boga. I to wyznanie wiary ma nas jednoczyć. Ta jedność jest bardzo ważna i jest nam wszystkim potrzebna. I druga rzecz to jest to greckie słowo symbolon. Nie wiem, czy kiedyś słyszeliście o tym, że wyznanie wiary to jest tak naprawdę symbol. Wyznanie wiary nadaje nam tożsamość i każdy z nas, wyznając wiarę, tak naprawdę ofiarowuje połowę danego przełamanego przedmiotu. I kiedy my się spotykamy jako wspólnota, to mamy stanowić całość, to ma być nasz znak rozpoznawczy, znak naszej tożsamości, potwierdzenie autentyczności tego, że my jesteśmy chrześcijanami, potwierdzenie autentyczności tego, że jesteśmy zakorzenieni w Chrystusa, że mamy znamię chrztu na czole. Tego znamienia nie widać, ale ma być je widać w naszym postępowaniu, w tym, co mówimy, w tym, jak żyjemy, w tym, jak kochamy, w tym, jak odnosimy się do drugiego człowieka. I pytanie, czy rzeczywiście tak jest? Czy my nosimy ten przełamany przedmiot, na przykład pieczęć, jako znak rozpoznawczy? Czy my to nosimy w sobie i czy kiedy wyznajemy wiarę podczas mszy świętej, czy podczas modlitw, chociażby przy różańcu, to czy kiedy my ją wyznajemy, to my naprawdę się zastanawiamy nad tym, w kogo i dlaczego wierzymy? Czy raczej trochę bezmyślnie i automatycznie powtarzamy te słowa i ta pieczęć nie jest tak wyrazista. Może dzisiaj jest dobry dzień, żeby odkurzyć tę pieczęć w sobie, odkurzyć ten symbol, który nadaje sens naszemu życiu i który nadaje sens naszej wierze.